Witajcie kochani. Chyba czas zacząć nowy sezon, bo niedługo będą wykoty. Jak nawet widać tutaj u jednej owieczki pięknie się nabierają powoli wymiona mleczkiem, bo tutaj będą niedługo młode. Ja zawsze tak wrześniu, we wrześniu sobie pasę te owieczki, tam sobie chodzę z nimi po godzince. Niech troszkę sobie trawki poskubią właśnie na tych jakichś tam ugorach, tutaj pomiędzy porzeczkami, gdzieś na polach. Bardzo to lubią, to fajnie im, im robi. Niedługo zaczną się wykoty, więc będą znowu filmiki, tak jak zawsze, siedem filmików e, przy kolejnych wykotach. E, owieczek jest w sumie dwadzieścia pięć czy sześć, dokładnie już nie pamiętam. E, w tym takich, które będą się kociły, jest kilkanaście. E, e, dokładnie to wszystko powiem, jak już zaczną się wykoty. Więc zapraszam serdecznie na nowy sezon. Oczywiście też będę udzielał wszelkich informacji, wszelkich pytań. Fajnie też, że sporo z Was do mnie tam dzwoniło, pisało. Miło mi, że udało mi się tam niektórym osobom pomóc i, i, i udało się jakoś tam te Wasze problemy, które gdzieś tam mieliście, no, za, za, załagodzić. Tak to wygląda. Tu, prawda, mam kijek. Tym kijkiem oczywiście tam nie za, nie za bardzo go używam, ale, ale kijek jest i sobie je tutaj wszystkie pasę, jak sobie chodzą właśnie pomiędzy tymi porzeczkami. Nic złego tu się nie dzieje, więc zapraszamy, nowy sezon, nowy sezon, nowe doznania. Zaczynamy. Miejmy nadzieję, że w tym roku będzie wszystko dobrze, no bo no, zadbałem jednak o to, żeby, żeby no to statko jest, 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 jest w miarę, to co było słabe, to już go nie ma, a zostały takie porządniejsze owieczki.